Halo, halo, cześć Wam, witajcie, Tomasz z tej strony, a w tym materiale przejdziemy sobie przez najważniejsze informacje dotyczące rynku kryptowalut. Powiemy sobie o kilku ważnych wydarzeniach z tego rynku, o kilku ważnych statystykach oraz generalnie o tym, co na rynku się dzieje, gdzie warto być, co warto obserwować. Powiemy sobie także o kilku akcjach pod potencjalne airdropy. Także będzie to taki zbiór informacji, które gdzieś tam sobie zapisałem, więc bez przedłużania przejdźmy do konkretów. Zacznijmy sobie od takich podstaw, czyli cena Bitcoina to aktualnie dwadzieścia pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden dolarów, całkowity market cap to jeden bilion siedemdziesiąt siedem miliardów dolarów, aktualny wolumen to około dwadzieścia miliardów dolarów oraz dominacja Bitcoina wynosi w tej chwili prawie czterdzieści siedem procent. Jeżeli chodzi o sentyment na rynku, to cały czas, tak naprawdę od miesiąca jesteśmy tutaj w tej strefie żółtej, a więc są to poziomy delikatnego strachu, co pokazuje dobitnie, że na rynku w tej chwili po prostu niewiele się dzieje. Patrząc na ostatni tydzień, widzimy, że kilka projektów zrobiło fajne wyniki, około piętnaście procent, jest to między innymi Kaspa, X R D oraz X L M oraz projekt Render, który zrobił około dziesięć procent i są to projekty z top sto. Z kolei jeżeli chodzi o projekty, które straciły najwięcej, to jest to projekt Gala, Mantle czy na przykład R L B. Jeżeli chodzi o ostatnie dwadzieścia cztery godziny, to widzimy, że tak naprawdę poza Kaspą, która w ostatnim czasie radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, pozostałe projekty gdzieś tam cały czas tracą i tutaj obserwujemy aktualnie dosyć spore spadki. Patrząc sobie na aktualnie najpopularniejsze sieci na rynku kryptowalut, to tutaj także nie widzimy jakichś większych zmian. Sieć Base cały czas utrzymuje się w pierwszej dziesiątce i ma ona już po około sto dwanaście protokołów zbudowane na tej sieci, więc biorąc pod uwagę to, jak krótko jest Base z nami generalnie na mainnecie, no to jest to bardzo dobry wynik i widać, że tutaj cały czas ta sieć mocno się rozwija. Tutaj widzimy, że mimo tego, że ostatnio zainteresowanie samą siecią trochę spadło, to T V L cały czas utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie, bo jest to około trzysta osiemdziesiąt milionów dolarów w tej chwili. I tutaj fajnie właśnie to widać, że pomimo tego, że wolumen jest dużo niższy niż miało to miejsce jakieś jeszcze powiedzmy miesiąc temu, to T V L cały czas rośnie i utrzymuje się na tych poziomach bardzo wysokich. Jeżeli chodzi o projekty, które generują największe zyski, to cały czas widzimy, że Friendtech, czyli właśnie projekt zbudowany na sieci Base, jest w pierwszej trójce i wyprzedza on tutaj między innymi Bitcoina, Tron czy Uniswap. Także widać, że zainteresowanie tym projektem, pomimo gdzieś tam krytyki, jaka spadła na ten projekt w ostatnim czasie oraz jakichś tam problemów związanych z wyciekiem danych, no to cały czas ten projekt jest po prostu na szczycie, jeżeli chodzi o właśnie generowanie tutaj prowizji oraz zarabianie na swoim produkcie. I jest to aktualnie wynik na poziomie jeden przecinek dwa miliona dolarów dziennie. A więc obserwujemy tutaj tak naprawdę narodziny nowego trendu na rynku kryptowalut i wydaje mi się, że takie projekty typu właśnie Friendtech, czyli zdecentralizowane media społecznościowe, będą pojawiały się coraz częściej w przyszłości, aczkolwiek Friendtech będzie tym pierwszym takim największym projektem, który gdzieś tam złapał złapał hype, który gdzieś tam po prostu zrobił fajne wyniki i będzie on takim odnośnikiem do pozostałych projektów, które będą się na pewno pojawiały w najbliższym czasie, więc warto gdzieś tam ten trend właśnie dla siebie obserwować, aby po prostu gdzieś tam nie przegapić kolejnych okazji związanych właśnie z tym konkretnym trendem. Patrząc na kolejne statystyki, mamy tutaj na przykład pokazane to, jak wyglądają wolumeny na deksach. No i tutaj widzimy, że od marca cały czas te wolumeny gdzieś tam spadają. No i tutaj najmniejsze poziomy mieliśmy właśnie w sierpniu. Z kolei wrzesień, tak historycznie patrząc, był miesiącem, kiedy te wolumeny zaczynały najczęściej gdzieś tam rosnąć, więc zobaczymy, jak to będzie w tym roku i czy faktycznie gdzieś tam rynek się ożywi i pójdziemy do góry, jeżeli chodzi o wolumeny oraz wyceny, czy na przykład ilość użytkowników. Tutaj jeszcze takie dokładniejsze pokazanie tego, jak wyglądają aktualnie właśnie deksy. Tutaj widzimy, że w ciągu ostatnich siedmiu dni wolumen na deksach jest to zaledwie osiem miliardów dolarów. Najpopularniejsze projekty jest to oczywiście Uniswap, PancakeSwap czy Curve. I tutaj także widzimy historycznie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o wolumeny. I aktualnie jesteśmy tak naprawdę na najniższych poziomach, patrząc gdzieś tam w perspektywie ostatniego roku. Jest to więc potwierdzenie po prostu tego, że aktualnie na rynku niewiele się dzieje, wiele osób gdzieś tam od niego odchodzi, robi sobie przerwę, przez co wolumeny są mniejsze, mniej projektów gdzieś tam ich skłonnych do tego, aby swoje projekty wypuszczać. No i po prostu jest taka ogólna stagnacja na rynku. Idąc sobie dalej, jeżeli chodzi o takie wydarzenia ważne na rynku kryptowalut, no to jest na pewno sprawa związana z E T F-em na Bitcoinie. I tutaj właśnie były przewodniczący S E C u, pan Jay Clayton, mówi o tym, że zatwierdzenie E T F-ów jest nieuniknione. Jest to generalnie potwierdzenie tego, co gdzieś tam wielu ekspertów także powtarza, że tak naprawdę S E C nie ma wyboru i będzie musiał te E T F-y zatwierdzić. I to jest bardziej taka formalność oraz także czekanie na lepszy sentyment na rynku. I tutaj tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że ta decyzja odnośnie E T F-ów będzie powiązana tak datowo z datą halvingu, który będzie miał miejsce w okolicach kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i gdyby tak faktycznie się wydarzyło, to moglibyśmy mieć w tym czasie naprawdę spore wzrosty na Bitcoinie, ponieważ te dwa wydarzenia gdyby się nam razem skumulowały, czyli właśnie halving oraz informacja o zatwierdzeniu E T F-ów na Bitcoinie, no to moglibyśmy mieć chwilowy naprawdę rajd do góry na Bitcoinie i ta cena mogłaby fajnie podpompować. Ale jak będzie, tego oczywiście nikt nie wie, także póki co obserwujemy, co tutaj będzie się dalej działo, jakie będą pojawiały się informacje, aby móc w jakiś sposób na to zareagować. Teraz przenosimy się na chwilę do Turcji, ponieważ tutaj KuCoin przeprowadził ciekawe badanie i na podstawie tego badania wyszło im, że około pięćdziesiąt dwa procent populacji całej Turcji posiada kryptowaluty. Aczkolwiek było to badanie, które było przeprowadzane na grupie pięciuset osób. No a patrząc na to, że w Turcji mieszka ponad osiemdziesiąt milionów ludzi, no to jest to mało odsetek i szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, jak to badanie było przeprowadzane i jak im to wyszło. Aczkolwiek pojawiła się taka informacja, jest to na pewno pozytywne, także po prostu ją przekazuję.
I pozostając jeszcze na chwilę w Turcji, mamy informację, że były C E O tureckiej giełdy kryptowalut Thodex został skazany przez turecki sąd na karę ponad jedenastu tysięcy lat więzienia. Jest to generalnie sprawa, która toczy się od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po tym jak właśnie ta giełda wtedy upadła niespodziewanie. No a właściciel tej giełdy zniknął z kraju razem z dwoma miliardami dolarów użytkowników. Został on następnie aresztowany w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Albanii. Następnie został przeniesiony do Turcji, gdzie toczył się dalej cały proces. Generalnie sam C E O giełdy twierdzi, że jest niewinny oraz że patrząc na to, że zarządza takimi firmami na całym świecie, no to gdyby chciał przeprowadzić tego typu akcję polegającą na kradzieży środków użytkowników, to zrobiłby to dużo lepiej, a nie w taki sposób nieumiejętny, jak to gdzieś tam bronił się przed sądem. Aczkolwiek tutaj sąd skazał go na karę pozbawienia wolności, no i ta kara wynosi właśnie ponad jedenaście tysięcy lat. Tutaj poza nim było jeszcze po-, około dwudziestu jeden oskarżonych, z czego szesnastu zostało uniewinnionych, a tylko kilku z nich, którzy byli najbardziej w tą sprawę zaangażowani, zostało skazanych na różnego rodzaju kary, w zależności właśnie od tego, w jaki sposób byli w to wszystko zamieszani. Kolejna ciekawa informacja z ostatnich tygodni to informacja odnośnie tego, że Lufthansa planuje wykorzystać N F T w swoim programie lojalnościowym oraz wykorzystują do tego sieć Polygon. I generalnie jest to kolejne duże partnerstwo, jeżeli chodzi o projekt Polygon, ponieważ aktualnie posiadają oni partnerstwa z takimi firmami jak na przykład Mastercard, Instagram, Reddit, Bentley, Mercedes, Starbucks, Coca-Cola, Nike, Adidas i Prada, Shopify, czy chociażby Disney. I to jest tylko i wyłącznie kilka firm, jeżeli chodzi o wszystkie partnerstwa Polygona, więc pokazuje to, że jest to sieć, która jest bardzo chętnie wykorzystywana przez gigantów ze świata Web dwa zero. No i tutaj właśnie do tego grona dołącza jeszcze Lufthansa. Jeżeli chodzi o cenę Matica, to wynosi ona aktualnie zero przecinek pięćdziesiąt dwa dolara. Całkowity market cap jest to niecałe pięć miliardów dolarów. No i aktualnie Matic znajduje się na osiemdziesięciodwuprocentowym minusie w porównaniu do swojego all-time high. Korzystając z chwili przerwy, przypominam Wam również, że jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to w opisie macie link, z którego możecie się zarejestrować i dzięki temu otrzymujecie dostęp do licznych benefitów. Między innymi macie możliwość odebrania bonusu powitalnego w kwocie trzydziestu dolarów za wpłatę pierwszych stu dolarów na tą giełdę. Otrzymujecie również darmowy dostęp do sekcji V I P na naszym Discordzie Koszary Tradingu, gdzie macie dostęp do zagrań naszych traderów, analiz oraz generalnie do wsparcia naszego teamu. Macie dożywotni bonus dziesięć procent na wszystkie prowizje na tej giełdzie. Także jeżeli nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to serdecznie zapraszam, link macie w opisie.
A jeżeli konto na Bybicie już macie, to możecie odebrać tutaj na naszym Discordzie rolę V I P, dzięki której macie dostęp do licznych treści, tak jak powiedziałem, zagrania naszych traderów, analizy oraz support naszego teamu. I tutaj macie opisane krok po kroku, co należy zrobić, aby tą rolę V I P sobie odebrać. Także serdecznie tutaj Was do tego zachęcam, ponieważ dzięki temu macie dostęp do naprawdę fajnych treści, które mogą dać Wam przewagę na rynku. Idąc sobie dalej, bardzo świeża informacja odnośnie haku na konto Vitalika Buterina na Twitterze, gdzie hakerowi udało się wyciągnąć prawie siedemset tysięcy dolarów od użytkowników, którzy się na to nabrali. I tutaj ten atak polegał na tym, że konto Vitalika zostało przejęte, a następnie haker dodał post odnośnie tego, że jest do wymintowania darmowe pamiątkowe N F T. I tutaj całą tą sytuację także opisał C Z na swoim Twitterze i generalnie mówi on o tym, że Twitter nie jest przygotowany na to, aby być jeszcze aplikacją finansową, że tutaj brakuje różnego rodzaju zabezpieczeń oraz także, że jakiś czas temu on miał zhakowane konto tutaj. Także po prostu trzeba uważać, trzeba patrzeć na to, jakie posty powstają, trzeba to wszystko weryfikować, ponieważ patrząc na to, że hakerzy są w stanie zhakować tak duże konto jak Vitalik, to tak naprawdę każdy inny także może zostać zhakowany. Także uważajcie, sprawdzajcie każdy post dwa razy, weryfikujcie to. Szczególnie jeżeli jesteście osobami nowymi, to nie wierzcie we wszystko, co na Twitterze widzicie. Pytajcie, weryfikujcie, sprawdzajcie i nie dajcie się po prostu gdzieś tam oszukać. Kolejna informacja płynąca do nas z Salwadoru to informacja odnośnie tego, że od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku edukacja na temat Bitcoina stanie się obowiązkową edukacją w tym kraju. I tu mamy informację odnośnie tego, że stu pięćdziesięciu nauczycieli będzie w tej chwili edukowanych po to, aby zdobyć odpowiednią wiedzę, aby móc przekazywać ją dalej młodemu pokoleniu. I tu mamy informację odnośnie tego, że była Miss El Salvadoru uczyła dzieciaków odnośnie tego, jak działa Bitcoin. Także jest to ciekawa informacja pokazująca, że El Salvador naprawdę poważnie traktuje u siebie Bitcoina i że wykonują oni kolejne kroki w masowej adopcji Bitcoina w swoim kraju. Ciekawy jestem, kiedy mogłoby dojść do tego, że w polskich szkołach pojawiłaby się tego typu <laughs> edukacja. Myślę, że na ten moment jest to niewykonalne i długo czegoś takiego jeszcze w Polsce, ani pewnie też w Europie nie zobaczymy. Kolejna ważna informacja od MetaMaska, być może już o tym słyszeliście, być może nie, ale generalnie trzeba o tym wspomnieć, ponieważ jest to no, na pewno ciekawe, ale też trochę, trochę takie niepokojące, ponieważ MetaMask wprowadził tutaj aktualnie możliwość cashowania swoich krypto do fiatów bezpośrednio w portfelu. A więc przykładowo mając na swoim MetaMasku jakieś środki, czy to w Ethereum, Bitcoinie, U S D T, możecie przekonwertować je do fiatów, czyli przykładowo do dolara, funta, euro. Aktualnie działa to tylko na terenie Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii oraz części Europy. W Polsce, z tego co wiem, nie jest to jeszcze dostępne, aczkolwiek jest to funkcja, która daje możliwość MetaMaskowi po prostu do tego, aby powiązać naszą tożsamość z konkretnym portfelem, ponieważ wykonując wszystkie jakby transakcje związane z fiatami, czyli każda transakcja fiat krypto, krypto fiat, jeżeli nie jest ona robiona przez kantor, na przykład do gotówki, no to musi być ona zweryfikowana poprzez K Y C. Nie ma innej możliwości, ponieważ nawet jeżeli MetaMask nie będzie nas o to pytał, no to tutaj oni korzystają ze strony trzeciej, czy z jakiejś po prostu firmy, która to wszystko dla nich wykonuje. No i ta firma po prostu będzie wymagała tego, aby to K Y C się pojawiło. Więc jeżeli chodzi o mnie, no to ja z tej opcji korzystać póki co nie zamierzam. Jakby nie widzę tutaj w ogóle potrzeby co do tego, ponieważ podejrzewamy, że tutaj przekonwertowanie tych środków jest dużo mniej opłacalne niż na przykład zrobienie tego poprzez jakiś kantor czy Bitomat. No a tym samym po prostu sprzedajemy także swoją tożsamość do konkretnego portfela, więc no ja z tego korzystać nie będę, ale taka funkcja się pojawiła. Jest to na pewno kolejny krok do masowej adopcji, gdzie osoby mniej doświadczone będą w stanie wykonywać wszystkie operacje w jednym miejscu. No ale jednak nie jest to taka wizja krypto, jaką a, gdzieś tam powinna być od podstaw budowana. No ale cóż, jakby w tym kierunku to wszystko idzie, coraz więcej aplikacji takie funkcje będzie wprowadzało. No póki nie jest to oczywiście obowiązkowe, póki jest to opcja tylko dla chętnych, no to jest to jak najbardziej ok. A więc MetaMask taką właśnie opcję tutaj wprowadził. Ok, na tym wykresie widzimy ciekawą statystykę pokazującą to, jak kształtowała się cena Bitcoina w poszczególnych miesiącach, w konkretnych latach oraz jest z tego wyciągnięta średnia. I tak jak tutaj widzimy, największe wzrosty Bitcoin tak historycznie od dwa tysiące siedemnastego roku uzyskiwał w październiku. Jeżeli chodzi o wrzesień, no to w ciągu ostatnich sześciu lat nie było takiego roku, aby we wrześniu Bitcoin był na plus. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku, no ale raczej nic nie zapowiada, aby coś miało się w tym temacie w tym roku zmienić. Chyba że pojawią się jakieś informacje pozytywne odnośnie E T F-u na Bitcoinie. Z kolei takie miesiące najbardziej zielonym, historycznie od tego dwa tysiące siedemnastego roku, był październik, gdzie średnia z tych wszystkich lat wynosi dwadzieścia jeden procent. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku i czy także ten miesiąc będzie na zielono. Nieciekawa informacja wpłynie do nas z Belgii, konkretnie z tamtego oddziału Binance'a, gdzie zostały zdelistowane wszystkie prywatne coiny które zapewniają w jakiś sposób anonimowość transakcji. Także widać, że pozbawianie nas tej anonimowości i prywatności w świecie krypto postępuje. No i coraz więcej giełd gdzieś tam dostosowuje się do tych przepisów oraz wymogów odnośnie tego, że nie mogą oni listować u siebie właśnie tych tokenów prywatnych i anonimowych. Ok, przechodząc sobie teraz już do takich bardziej akcji praktycznych, czyli co możemy wykonać. Ciekawa informacja jest taka, że na platformie Jumper, którą już tutaj opisywałem w filmie odnośnie potencjalnych airdropów oraz jest to także jeden z moich ulubionych mostów generalnie w świecie krypto, no to w końcu pojawiła się tutaj sieć Z K Sync, której długi czas po prostu nie było, więc wszyscy, którzy gdzieś tam działają pod airdropa Z K Sync oraz także chcą tutaj podziałać pod airdropa od Jumper, a, czy tam od LiFi, no to macie możliwość teraz wykonywania sobie transakcji właśnie na tej sieci, na tym konkretnym protokole. Myślę, że warto z tego skorzystać. Mamy także kolejną akcję Learn to Earn na Coinbase Wallet. Jest to akcja związana z Graph Protocol, gdzie mamy do wyciągnięcia w sumie piętnaście dolarów. I jeżeli chodzi o to, co musimy zrobić, no to po pierwsze musimy wpłacić co najmniej zero przecinek zero zero jeden E T H po sieci Arbitrum na nasz wallet na Coinbase, czyli jest to w tej chwili około jeden przecinek siedem dolara. Od razu w momencie, kiedy te środki sobie prześlemy, to otrzymamy dziesięć dolarów w tokenie właśnie G R T i następnie, aby otrzymać kolejne pięć dolarów, wystarczy część tych tokenów, e, zastejkować, czy bardziej oddelegować, no jakby jak zwał, tak zwał. Generalnie chodzi o to, że musimy to na jakiś czas zablokować, no i potem otrzymujemy dodatkowe pięć dolarów w tokenie G R T. Z kolei te tokeny, które oddelegowaliśmy, możemy po dwudziestu ośmiu dniach odzyskać. Więc jest to ciekawa akcja, w pełni tak naprawdę darmowa, poza tym, że musimy wpłacić tam małą część E T H po Arbitrum, no to myślę, że warto z tego skorzystać, takie piętnaście dolarów sobie odebrać. Ja to na pewno będę robił, jeżeli chodzi o akcję pod, e, wyzwanie, więc polecam Wam także z tego skorzystać. Kolejna ciekawa informacja jest taka, że platforma T W A Era, nigdy nie wiem, jak to się wymawia, ale generalnie jest to projekt na sieci Z K Sync, jest to taka gierka, gdzie jakiś czas temu też, e, działałem, można było tutaj grać, odbierać nagrody w postaci ich tokena Karma, który nie miał jeszcze swojego listingu, ale generalnie jest to projekt na sieci Z K Sync, więc jest to dodatkowa interakcja na tej sieci. A teraz wprowadzili oni swój market, gdzie możemy kupować, sprzedawać oraz, e, przesyłać swoje N F T poprzez technologię Layer Zero, czyli tutaj widzimy, że jest to technologia ta zaimplementowana, więc możemy za jednym razem podziałać sobie na sieci Z K Sync oraz Layer Zero oraz także dać sobie szansę na potencjalny airdrop tutaj właśnie od tego projektu. Jest to projekt, który już obserwuję długi czas, tak naprawdę od jakiegoś roku, obserwowałem to już jak było na testnecie, więc tutaj wszystko fajnie się rozwija, mają oni tutaj swój pomysł. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, ale gdzieś tam pod kątem samego dropa myślę, że warto sobie tutaj podziałać.
Mamy tutaj właśnie opcję Bridge, gdzie te N F T-ki możemy przenosić. Generalnie tego typu protokołów jest już sporo. Jest na przykład Holograph App oraz inne aplikacje, gdzie te N F T-ki możemy sobie przenosić, aczkolwiek jest to zawsze jakaś tam dodatkowa interakcja oraz dodatkowy protokół, na którym działaliśmy na sieci Z K Sync czy na przykład Layer Zero, więc podlinkuję Wam tą konkretną stronę w opisie. I ostatnia informacja od projektu Omni Network, który na Twitterze ma prawie trzysta tysięcy obserwujących i wprowadzają oni aktualnie swój serwis odnośnie domen na L dwa i tutaj możemy wykonać zadanie na Galxe, które polega głównie na zadaniach właśnie z socialami oraz na wymintowaniu tej konkretnej domeny. Jest to generalnie projekt, który zebrał około dwadzieścia milionów dolarów w fazie, e, seed, więc myślę, że gdzieś tam pod kątem potencjalnego dropa także można pod tym sobie podziałać. Dam Wam w opisie link do tej konkretnej akcji, więc jeśli chcecie, możecie sobie to po prostu wykonać. Ok, to by było w sumie na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam to pomogło, dało jakieś tam dodatkowe informacje. Przypominam Wam o dołączeniu do naszego Discorda, gdzie tego typu informacje pojawiają się naprawdę codziennie i odebraniu sobie roli V I P, dzięki której macie dostęp do dodatkowych treści oraz do supportu. Zajmie Wam to dosłownie minutkę, macie wszystko tutaj opisane krok po kroku, także każdy sobie na pewno z tym poradzi. A ja się już z Wami żegnam, dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!